Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich, którzy przygotowują się do egzaminu ósmoklasisty z języka polskiego, a także tych, którzy chcą nauczyć się po prostu pisania rozprawki na poziomie szkoły podstawowej. Moim głównym zadaniem dzisiaj będzie przekonanie Was, że rozprawka to naprawdę nic trudnego i wystarczy trochę zaangażowania z naszej strony i pewien schemat, który za chwilę Wam przedstawię, żeby naprawdę pisać świetne rozprawki. Zapraszam! Moi drodzy, rozprawka to nic innego jak tekst argumentacyjny. Tekst, w którym mamy przekonać kogoś do naszych racji. Żeby tak się stało, musimy używać konkretnych argumentów, używać przykładów, postawić sobie tezę. To wszystko na pewno wiecie z lekcji języka polskiego. A dzisiaj chciałbym troszeczkę poukładać tą naszą wiedzę i za chwilę wspólnie napiszemy rozprawkę. Mam nadzieję, że przekonacie się, że jest to nie tylko dość łatwe, ale też bardzo przyjemne zadanie. Spójrzmy. Każda rozprawka, tak jak większość tekstów, które piszemy, składa się ze wstępu, rozwinięcia i zakończenia. Myślę, że to jest dla wszystkich nas oczywiste. Co powinno znaleźć się we wstępie? Nasz schemat jasno to obrazuje, że wstęp to takie dwa, trzy ogólne zdania dotyczące tematu, który mamy zrealizować, a także obowiązkowe wprowadzenie przez nas tezy. Jest też oczywiście rozprawka z hipotezą, ale o niej dzisiaj mówić nie będziemy. Jeżeli chodzi o rozwinięcie, ono też ma swój konkretny układ. Ja swoim uczniom proponuję, żeby pisali w następujący sposób. Najpierw użyli argumentu, potem poparli ten argument przykładem i obowiązkowo, bo o tym nie można zapomnieć, na koniec po przykładzie jeszcze podali taki wniosek cząstkowy. Następnie przechodzimy do drugiego argumentu, kolejnego przykładu i znów wniosek cząstkowy. A na zakończenie rozprawki musimy podsumować sobie to wszystko, o czym mówiliśmy i też obowiązkowo powtórzyć tezę. Proponuję Wam dzisiaj dwa tematy. Najpierw zajmiemy się pierwszym. Temat. Z przyjacielem łatwiej jest pokonywać trudności. W formie rozprawki udowodnij słuszność tego stwierdzenia. To temat bardzo popularny i taki, który pojawiał się już na egzaminie ósmoklasisty. Moja propozycja wygląda następująco. Każdy człowiek w swoim życiu potrzebuje przyjaciela, czyli osoby, na którą zawsze może liczyć. W pojedynkę wszystko wydaje się trudniejsze, bardziej ryzykowne lub wręcz, wręcz niemożliwe do zrealizowania. Gdy mamy u boku bliską osobę, codzienne problemy przestają przerażać. To są te dwa, trzy ogólne zdania, o których mówiłem na początku. Bardzo ogólnie na temat przyjaźni, bo zgodzimy się, że przyjaźń jest tutaj głównym słowem kluczem w naszej rozprawce. I gdy takie dwa, trzy zdania już umieścimy w swojej rozprawce, obowiązkowo musimy przejść do sformułowania tezy. Zrobiłem to w następujący sposób. Uważam, że z przyjacielem łatwiej jest pokonywać trudności, co postaram się udowodnić. Tak wprowadzona teza jasno sugeruje, że yy, no, ustaliliśmy, o czym będziemy mówić w rozprawce.
Spójrzmy na jeszcze zupełnie inny temat i też wstęp do tego, do tej pracy. Czy zgadzasz się ze stwierdzeniem, że w życiu nigdy nie należy się poddawać? Wyraź swoje stanowisko w formie rozprawki. Zgadzamy się? Najpierw musimy sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy się zgadzamy. Oczywiście, jeżeli uznajemy, że się zgadzamy, nasz tekst mógłby wyglądać następująco. Współczesny świat stawia przed nami wiele wyzwań. Z niektórymi radzimy sobie bez problemu, a inne wymagają poświęcenia, odwagi i wytrwałości. Gdy jednak osiągniemy to, do czego dążyliśmy, uświadamiamy sobie, że było warto. To jest to, o czym mówiliśmy wcześniej, dwa, trzy ogólne zdania na ten właśnie temat, a teraz obowiązkowo wprowadzenie tezy. Zgadzam się ze stwierdzeniem, iż w życiu nigdy nie należy się poddawać. W swojej pracy postaram się udowodnić jego słuszność. Tak wygląda konstruowanie wstępu do rozprawki. To oczywiście nie oznacza, że ten wstęp musi wyglądać identycznie. To po prostu moje propozycje. Jeszcze raz przypominam, dwa, trzy ogólne zdania o temacie, a potem teza i już mamy cały wstęp. Możemy więc przejść do rozwinięcia. Zanim przejdziemy do napisania czegokolwiek w tej części naszej pracy, czyli w rozwinięciu, musimy dobrze przeanalizować w głowie, o jakie lektury będziemy zahaczać, o czym konkretnie chcemy powiedzieć. Jeżeli któraś z lektur nie leży nam za bardzo, nie bardzo ją lubimy, to zostawmy ją w spokoju. Chcę wam uświadomić, że tematy na egzaminie ósmoklasisty są tak skonstruowane, że tak naprawdę nie tylko jedna czy dwie lektury będą pasować do naszego tematu. Jeśli dobrze się zastanowimy, jeżeli pomyślimy o motywach, które znamy z lektur, na pewno jesteśmy w stanie odnaleźć trzy, cztery, a może i więcej tekstów, które będą odpowiadać i będą mogły być przez nas wykorzystane w naszej rozprawce. Przejdźmy do rozwinięcia. Wybrałem ten pierwszy temat. Z przyjacielem łatwiej jest pokonywać trudności. W związku z tym nasze rozwinięcie zaczniemy od pierwszego argumentu. Pomyślałem sobie, że dobrze byłoby powiedzieć o Małym Księciu. To nasuwa się samo, jeżeli mówimy o motywie przyjaźni. Więc mój argument mógłby wyglądać następująco. Często sami nie jesteśmy w stanie dostrzec popełnianych przez siebie błędów. Prawdziwy przyjaciel szczerze podpowie nam, co robimy źle. To jest argument. Argument to po prostu zdanie twierdzące, które będzie w jakiś sposób nawiązywało, nawiązywało do naszej tezy. Oczywiście waszym argumentem może być cokolwiek innego. Pamiętajcie tylko, że musicie dobrze to uzasadnić i podeprzeć odpowiednim przykładem. Doskonałym przykładem na potwierdzenie słuszności moich słów jest postawa lisa z utworu Mały Książę Antoine'a de Saint-Exupéry'ego. Bohater, poznawszy Małego Księcia, uświadomił mu, co w życiu naprawdę powinno mieć znaczenie i wpłynął na zmianę jego patrzenia na świat. Dzięki radom przyjaciela, którego oswoił, chłopiec zrozumiał, że mimo iż był oszukiwany i źle traktowany przez Różę, powinien nadal ją wspierać, gdyż stała się dla niego jedyna na świecie. Mały książę zrozumiał, że jest odpowiedzialny za przyjaźń, która zrodziła się między nimi. Dzięki temu, że na swojej drodze spotkał lisa, zyskał nową wiedzę o życiu i zmienił stosunek do Róży.
Ten przykład pokazuje, jak wielką wartość ma przyjaźń, bo dzięki niej możemy przestać popełniać błędy. Mamy tutaj wszystko, co być powinno na tym etapie naszej pracy, a więc odpowiedni argument, potem przykład. Pamiętajcie, że gdy mówimy o przykładzie, nie możemy streszczać lektury. Nie o to chodzi, żebyśmy udowodnili, że znamy lekturę i po prostu pisali po kolei wydarzenia. My musimy odpowiednio jej użyć, żeby ten przykład stał się rzeczywiście potwierdzeniem tego, co powiedzieliśmy w naszym argumencie, a ostatecznie potwierdzeniem przecież naszej tezy, która jest najważniejsza w rozprawce. Najwięcej miejsca zajmuje oczywiście omówienie tego przykładu, udowodnienie dzięki niemu, że nasz argument jest mocny, silny, a na koniec nie zapomnieliśmy również o jednym dosłownie zdaniu, czyli takim małym wniosku, który powinien pojawić się w tej części pracy. Ten wniosek jest w ostatnim zdaniu. Ten przykład pokazuje, jak wielką wartość ma przyjaźń, bo dzięki niej możemy przestać popełniać błędy. Napisaliśmy zaledwie kilka zdań, ale to zupełnie wystarczy, żeby zrealizować połowę naszego rozwinięcia. Przejdźmy więc dalej. Co teraz powinno się pojawić? Oczywiście drugi argument, a po nim przykład i potem jeszcze znów ten drobny wniosek na koniec. Drugi argument. Zamykając się na świat oraz odtrącając bliskich, odbieramy sobie szansę na lepsze życie i stajemy się nieszczęśliwi. Na pewno domyślacie się, o kim mowa. Chodzi oczywiście o Scrooge'a, Ebenezera Scrooge'a z opowieści wigilijnej. I po argumencie powinniśmy od razu zasugerować, o kim będziemy właśnie mówić. Prawdziwość tego stwierdzenia znakomicie obrazują losy Ebenezera Scrooge'a. Główny bohater opowieści wigilijnej był człowiekiem niedostępnym, oschłym i wycofanym. Najważniejszą wartość stanowiły dla niego pieniądze, dla których był w stanie poświęcić wszystko. Starzec nie traktował z szacunkiem swoich bliskich ani pracowników, ponieważ każdą słabość traktował jako brak profesjonalizmu. Obce były mu takie uczucia jak miłość czy empatia. Postawa przyjęta przez Scrooge'a wcale nie sprawiła, że czuł się szczęśliwy. Gdyby ufał ludziom i posiadał przyjaciół, z pewnością jego życie wyglądałoby inaczej. Łatwiej byłoby mu znosić trudy codzienności. Miałby przy sobie kogoś, na kogo mógłby liczyć. Przez swoją postawę bohater zmarnował większość życia. Tego, co stracił, nie mógł już odzyskać nawet po przemianie, jaka w nim się dokonała. Jak wynika z powyższego przykładu, porzucenie przyjaźni to droga, która prowadzi do zguby. Znów mamy w tej drugiej części rozwinięcia argument, rozbudowany troszeczkę przykład. Jeszcze raz przypominam, ja tutaj nie streszczałem lektury, po prostu użyłem tego, co było mi potrzebne, aby udowodnić, że mam rację, podając taki, a nie inny argument. I po tym krótkim omówieniu, jeszcze obowiązkowo na koniec tej części Wniosek, jak wynika z powyższego przykładu, porzucenie przyjaźni to droga, która prowadzi do zguby. Jak doskonale wiecie, najwięcej miejsca i najwięcej czasu zajmuje nam przygotowanie rozwinięcia, bo musimy przeanalizować jeszcze raz, zastanowić się, które lektury będą odpowiednie, których bohaterów zechcemy wybrać, a także zastanowić się chwilę nad argumentami. Pamiętajcie, bo to bardzo często myli się uczniom, przykład i argument to dwie kompletnie różne rzeczy. Argument jest pewnym stwierdzeniem faktu, naszym przemyśleniem, natomiast przykład jest po prostu uzasadnieniem na konkretnym przykładzie właśnie, dlaczego ten argument, ta nasza myśl, której użyliśmy wcześniej, jest słuszna. Tak to powinno wyglądać, a teraz przejdźmy do zakończenia. Moje zakończenie będzie wyglądać następująco. Mam nadzieję, że udało mi się udowodnić, iż z przyjacielem łatwiej jest pokonywać trudności. Co to takiego? To jest powtórzenie tezy. Po prostu powtórzyłem to, co na samym początku yy, ustaliłem. Zarówno historia Małego Księcia, jak i losy Ebenezera, Ebenezera Scrooge'a dobitnie tego dowodzą. Życie człowieka pełne jest trudnych momentów, dlatego zawsze trzeba mieć kogoś, kto okaże wsparcie i podpowie, co należy zrobić, by stawić czoła kłopotom. Oprócz powtórzenia tezy mamy też jeszcze króciutkie i takie bardzo ogólne podsumowanie. Jeszcze raz przywołuję dwie postaci, o których pisałem, czyli Małego Księcia i Ebenezera Scrooge'a, a także ostatnie takie zdanie na koniec, żeby ta moja myśl została jeszcze w głowie czytelnikom, żeby ktoś po prostu mógł z niej wiele jeszcze zapamiętać. To jest moja propozycja zakończenia. Oczywiście w waszym wydaniu to zakończenie mogłoby wyglądać zupełnie inaczej. Pamiętajcie tylko, że najważniejszą częścią właśnie w zakończeniu jest to, żebyście nie zapomnieli powtórzyć tezy, którą na początku sformułowaliście. To jest bardzo istotna sprawa, ale samo powtórzenie tezy to też jeszcze nie jest takie pełne i dobrze napisane zakończenie. Pamiętajcie, żeby jeszcze jedno, dwa zdania pojawiły się, też takie ogólne i podsumowujące to wszystko, o czym mówiliśmy. Mam nadzieję, że udało mi się udowodnić Wam, że rozprawka to naprawdę nie jest trudne zadanie. Jeżeli potrzebujecie, możecie obejrzeć ten film jeszcze raz i przeanalizować sobie krok po kroku, co powinno znaleźć się w dobrze napisanej rozprawce na egzaminie ósmoklasisty. Zakończyliśmy pisanie rozprawki, a teraz spójrzmy na kryteria oceny. Za rozprawkę i każdy inny dłuższy tekst, który będziecie pisać na egzaminie ósmoklasisty, można otrzymać dwadzieścia punktów. Jest to bardzo dużo, dlatego warto dobrze napisać ten tekst, żeby po prostu osiągnąć wysoki wynik. Dwa punkty za realizację tematu wypowiedzi, aż pięć za elementy retoryczne, to znaczy za takie elementy jak odpowiednio napisane argumenty, przykłady, za sformułowanie tezy, za powtórzenie tej tezy, to wszystko, o czym dzisiaj mówiliśmy. Kompetencje literackie i kulturowe, to znaczy, czy rzeczywiście znamy lektury i czy udowodniliśmy, że znamy je na tyle dobrze, by sprawnie móc ich użyć, gdy kogoś do czegoś przekonujemy, czyli właśnie w rozprawce.
Kompozycja tekstu, a więc e, między innymi akapity, styl, język, za błędy językowe aż cztery punkty można stracić, jeżeli popełnimy ich bardzo dużo. Tak samo możemy też stracić punkty, ale tylko dwa za ortografię i jeden za interpunkcję. To wszystko jest sprawdzane podczas egzaminu ósmoklasisty. Mam nadzieję, że tym krótkim filmem udało mi się przekonać Was, że pisanie rozprawki to nie jest aż tak trudne zadanie, jak mogłoby się wydawać. Trzymam kciuki za rozwój Waszego pisarstwa i mam nadzieję, że będziecie oglądać pozostałe moje filmy. Do zobaczenia.